Witam serdecznie Państwa na kanale Srebrny Gucio. Dzisiaj sprawdzimy pierwszy raz w tym filmie ceny, jakie obowiązywały nas po prostu w piątek. Żeby sprawdzić piątek, to był siódmy, siódmy listopada, więc tytuł będzie ceny z siódmego listopada. No teraz mamy weekend, więc sobie sprawdzimy ceny, szanowni Państwo. A więc, szanowni Państwo, zaczynamy. Pierwsza moneta to będzie właśnie Brytania, złota Brytania. Mówię o jednej dziesiątych uncji, bo mnie interesują właśnie też przede wszystkim pchełki i, i ta moneta kosztuje tysiąc sześćset czterdzieści dwa złote. Skupić możemy za tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt jeden, a więc, szanowni Państwo, udział naszego tutaj przepłacenia wynosi dziewięć i dwie dziesiąte procent. Kolejny to jest liść klonowy, znaczy kanadyjski dokładnie, więc tego cena wynosi tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych, jeżeli ktoś z Państwa chciałby kupić. Natomiast skup jest ze spreadem osiem cztery siedem osiem, jak widzicie, tyle sobie Państwo stracicie na tej monecie, jeżeli ją akurat byście chcieli teraz kupić. Kolejna moneta to jest złota moneta australijski koala, pchełka. Jego cena wynosi tysiąc siedemset sześćdziesiąt siedem złotych. Skup za tysiąc pięćset pięć złotych. Szanowni Państwo, tu macie prawie piętnaście procent spreadu, czyli jak kupicie, to tyle Państwo stracicie, jeżeli byście chcieli ponownie ją sprzedać. tysiąc siedemset sześćdziesiąt siedem złotych jest cena na tę, na tą chwilę. Kolejna moneta to jest Krugerrand, pchełka jedna dziesiąta uncji, cena wynosi tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Skup jest po tysiąc pięćset pięć w tych, w tych granicach. Szanowni Państwo, spread jest dziesięć trzydzieści sześć, a więc tyle stracicie, jeżeli dzisiaj byście kupili i ponownie chcieli odsprzedać. Kolejna moneta to jest Wiedeński Filharmonik, pchełka, jego cena wynosi tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery złote. Tutaj macie możliwość skupienia tysiąc pięćset pięć w tych, w tych granicach. Proszę Państwa, ile wychodzi spread? dziewięć pięćdziesiąt sześć, tak wychodzi. Kolejna moneta to jest Kokabura, złota moneta, szanowni Państwo, tysiąc osiemset czterdzieści złotych kosztuje. Spread jest dosyć duży, osiemnaście dwadzieścia jeden, sprawdzimy tutaj, jest osiemnaście dwadzieścia jeden, czyli na tyle stracisz, jeżeli dzisiaj kupisz i byś ponownie chciał ją, yy, no, za nią dostać z powrotem pieniądze.
Teraz kolejny raz jest Wiedeński Filharmonik, jedna czwarta uncji złota, szanowni Państwo, kosztuje cztery tysiące osiemdziesiąt pięć złotych. Spread jest siedem procent na, na tej monecie. Szanowni Państwo, tyle po prostu stracicie, jeżeli dzisiaj kupicie i będziecie chcieli ponownie ją sprzedać, czyli siedem procent będziecie w plecy na, na Wiedeńskim Filharmoniku. Kolejna moneta jest złoty Krugerrand, jedna czwarta uncji, cena cztery tysiące czterdzieści dziewięć, spread jest prawie osiem procent. Jakby my zobaczyli, ile wynosi, tak, prawie osiem procent spreadu mamy na tej monecie. Tak wygląda cena obecnie. Złota moneta Britannia, jedna czwarta uncji kosztuje cztery tysiące sześćdziesiąt siedem złotych. Spread mamy no sześć i sześć procent, strasznie malutko, więc no tu jest dosyć dobra cena, widzę. Złota moneta kanadyjski liść klonowy, jedna czwarta uncji, złota cena cztery tysiące osiemdziesiąt pięć złotych. Spread jest no sześć siedemdziesiąt osiem, no nieźle też, też jest dosyć, dosyć, dosyć mniejsza niż poprzednie, więc okej. Złota moneta australijski kangur, jedna czwarta uncji złota kosztuje trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Spread jest tylko pięć procent, niecałe. No, poczekaj, zobaczmy. No nieźle, no to tu jest chyba najlepsze, no, jeżeli chodzi o obecną cenę, jeżeli chodzi o jedną czwartą uncji złota. Zobaczymy, co będzie dalej. Złota moneta Wiedeński Filharmonik, jedna druga uncji, kosztuje siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych. Spread na tej uncji jest, na tym walorze jest siedem szesnaście. Tak wychodzi, tak, siedem szesnaście Państwo, czyli jak dziś kupicie za tą kwotę i sprzedacie, będziecie w plecy siedem procent i szesnaście dziesiątych, więc tak wygląda, jeżeli chodzi o Wiedeński Filharmonik. Złota moneta Brytania, jedna druga uncji złota kosztuje siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt złotych, spread jest sześć procent i siedemdziesiąt trzy, więc tak wygląda na tą chwilę cena. Moneta mm, złota Krugerrand, jedna druga uncji, cena siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych, spread na tej, na tej monecie jest siedem sześćdziesiąt dwa. Kolejna moneta to jest kangur australijski, jedna druga uncji złota, cena siedem tysięcy dziewięćset czternaście złotych, spread pięć trzydzieści osiem.
Mamy też złotą monetę amerykański orzeł, jedna druga uncji złota, dostępna na tym, na tym tutaj sklepiku. osiem tysięcy sto trzydzieści cztery złote, siedem i pół procent mamy spreadu, no, więc taki spread, szanowni państwo, nieraz był na jednej dziesiątej uncji złota, więc no, olbrzymi strasznie. Na, no, następnie sobie kanadyjski liść, jedna druga uncji złota, osiem tysięcy dziewięć złotych, więc na innym tutaj stronie miennica patrzę i, i no, dosyć wysoka ta cena jest, szanowni państwo, jak na tą datę, kiedy ktoś by chciał z państwa kupić. Natomiast na Tavex, no tutaj cena nie jest uwzględniona, brak ceny, więc tutaj nic Państwu nie mogę powiedzieć w tym temacie. Teraz zaczynamy monety jednouncjowe, uncjowe, Wiedeński Filharmonik. Jedna uncja kosztuje piętnaście tysięcy pięćset dziewięć złotych. Spread wynosi prawie cztery procent. Australijski kangur, cena za jedną uncję wynosi piętnaście tysięcy sto sześćdziesiąt cztery złote. Spread wynosi sześć przecinek sześćdziesiąt pięć procent. Kanadyjski liść klonowy, cena piętnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt dwa złote, cztery przecinek cztery procent spreadu, dosyć, dosyć dużo widzę. Złota moneta jednouncjowa Krugerranda, cena piętnaście tysięcy sto pięć złotych, spread trzy przecinek dwadzieścia osiem procent. Amerykański orzeł, szanowni państwo, to cena piętnaście tysięcy sześćset trzydzieści pięć złotych, spread na tej monecie wynosi cztery przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent. Kolejna moneta to jest y, złota Britannia, jednouncjowa moneta, jej cena piętnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych, cztery i pół procent spreadu, dosyć dużo, czyli dzisiaj kupisz za piętnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt siedem i jutro będziesz chciał sprzedać, bo jesteś w plecy o, o ten spread cztery i pół procent jesteś w plecy. Na dzień dobry. No i to na dziś kończymy. Wycena akcji, cen, cen w ogóle pochodziła z dnia, szanowni państwo, siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To dziękuję za uwagę, do usłyszenia. Proszę subskrybować ten kanał. Widzimy się za tydzień. Cześć!